Chiny na własną rękę. Zapraszam. Wiza kosztuje czterysta sześćdziesiąt złotych. Należy ją złożyć osobiście w Warszawie w centrum wizowym. Może odebrać ją za Ciebie każdy, kto ma odpowiednie potwierdzenie. Wypełnienie wniosku zajmuje sporo czasu i najlepiej zrobić to wcześniej, zanim udacie się do Warszawy. Zwróćcie uwagę na format zdjęcia. Jest specjalny do wizy chińskiej. Wniosek wypełnij dokładnie, zaoszczędzi to sporo czasu w Warszawie. Plus oczywiście wydrukuj go i zabierz ze sobą, bo tam za druk się płaci. Swoją podróż zaczęłyśmy linią LOT z Warszawy do Pekinu. Później szybką koleją pojechałyśmy do Yancheng, Xi'an, Chengdu, Gulin i Yangshuo. I ponownie z Gulin, tym razem samolotem linii Air China, powrót do Pekinu. Na podróż w obie strony z Warszawy do Pekinu wybrałyśmy polskie linie lotnicze. Koszt biletów to trzy tysiące sześćset złotych od osoby. Wybrałyśmy droższą opcję, żeby móc bilet zwrócić. Łączna cena biletów za podróże już na miejscu, zarówno te kolejowe, jak i samolotowe, to koszt za osobę tysiąc dwieście złotych. Przy wizie turystycznej musimy mieć potwierdzenie każdego dnia noclegu. My użyłyśmy do tego celu Bookingu i każda osoba, która składa wizę, musi widnieć na potwierdzeniu. Przed wyjazdem do Chin musisz zainstalować dwie aplikacje płatnościowe, Alipay i wechat. Bardziej przyjazna dla nas jest Alipay, ale warto mieć je obie. Alipay to tak naprawdę wiele aplikacji w jednej. Mamy tutaj Didi, coś jak Uber, czy translator, bo bez niego ani rusz, wierzcie mi. Tutaj dodajemy karty i najlepiej dodać ich kilka. Debetowe działały najlepiej, ale trzeba płacić za przewalutowanie. My założyłyśmy też kartę za pomocą Wise i założyłyśmy konto w juanach. Działało to różnie, ale w większości przypadków było ok. Mocno polecam korzystanie z Didi, ponieważ poruszanie się za pomocą tej aplikacji jest bardzo tanie. trzydzieści kilometrów to około koszt dwudziestu złotych. Zamawianie Didi jest banalnie proste. Wpisujesz adres docelowy, czy po angielsku, czy po chińsku, zatwierdzasz płatność i kierowca już do Ciebie jedzie. Zawsze można zamówić taksówkę, ale Didi wychodzi taniej.
Żeby korzystać z Alipay, musisz mieć dostęp do internetu. Nie wyobrażamy sobie życia w Chinach bez tego translatora, ponieważ korzystanie z niego w obie strony, czyli z chińskiego na angielski, czy z angielskiego na chiński, pozwala porozumiewać się i poruszać po Chinach. Zasada jest bardzo prosta. My wpisujemy po angielsku, dostajemy przetłumaczone informacje po chińsku. Jeżeli chcemy z kimś porozmawiać, to najlepiej ustawić, żeby chiński był tłumaczony na angielski i pozwolić danej osobie, z którą chcemy się skomunikować, żeby mówiła do mikrofonu i wtedy tłumaczymy. Rewelacyjnie sprawdza się również tłumaczenie ze zdjęcia. Robimy zdjęcie po chińsku, otrzymujemy po angielsku. Płatności w całych Chinach odbywają się za pomocą kodów Q R. Możemy je skanować albo pokazać swój kod Q R, żeby został zeskanowany. Oczywiście możemy mieć ze sobą gotówkę, ale pamiętajcie, żeby była ona bardzo rozmieniona, ponieważ płacąc za coś sto juanów możemy nie otrzymać reszty, co jest bardzo uciążliwe. Pomimo tego, co przeczytacie w internecie, zainstalowanie V P N-a i używanie go w Chinach działa bardzo różnie. My zainstalowałyśmy wcześniej Express V P N-a, zanim pojechałyśmy do Chin i działa on bardzo prosto, wybiera się lokalizację, daje się połącz i powinno wszystko działać. Na lotnisku najlepiej jest zakupić kartę operatora chińskiego i wtedy mamy większą szansę, że V P N będzie nam działał. Jeśli chodzi o Wi-Fi hotelowe, praktycznie jest on nieużywalny. Musicie być świadomi, że bez działającego V P N-a nie macie internetu, jaki znacie z Europy. Nie ma komunikatorów, nie ma Facebooka, nie ma Instagrama, nie ma Google'a, nie ma map, nie ma translatora. Po prostu nie ma internetu. Jest tylko internet chiński, który, zapewniam, nie na wiele Wam się przyda. To była część pierwsza, co powinniśmy mieć, zanim pojedziemy do Chin. Zapraszam do części drugiej. Do zobaczenia.